Streszczenie krótkie. Utwór otwiera inwokację do Litwy. Akt rozgrywa się w dworze Soplicowie. Do domu wraca pan Tadeusz Soplica, bratanek sędziego. Spotyka piękną młodą dziewczynę Zosię, którą mylnie bierze za swoją daleką krewną Telimenę. Między asesorem a rejentem trwa spór. Mężczyźni kłócą się, który hart upolował zająca. Kusy rejenta czy sokół asesora. Sędziego i hrabia mają procesować się o zamek, należący od wieków do rodziny Horeszków. Klucznik Gerwazy wciąż ma żal do Sopliców, ponieważ Jacek Soplica zestrzelił ostatniego z Horeszków, stolnika. Mieszkańcy i goście Soplicowa udają się na nieudane polowanie. Telimena proponuje wyjście na grzyby. Hrabia spotyka Zosię, ale jest zniechęcony, ponieważ odkrywa, że piękna dziewczyna karmi kury. Telimena odwiedza swoją świątynię Dumania nad strumykiem, flirtuje z Tadeuszem i hrabią. Z matecznika wychodzi niedźwiedź, dlatego następnego dnia odbywa się polowanie. Pan Tadeusz i hrabia zostają zaatakowani przez niedźwiedzia. Życie ratuje im ksiądz Robak. Wojski opowiada historię o skłóconych sąsiadach, Domejce i Dowejce. Tadeusz zdaje sobie sprawę, że pomylił Zosię z Telimeną. Podczas kolacji na zamku dochodzi do awantury między hrabią i Gerwazem a Soplicami. Ksiądz Robak nakazuje sędziemu zaprzestanie sporów z hrabią i przygotowania się do nadejścia Napoleona. Hrabia wyrusza do Dobrzyna, gdzie mieszka szlachta zachciankowa, którą dowodzi Maciek nad Maćkami. Gerwazy i hrabia przekonują Dobrzyńsków do zajazdu na Soplicowo. Ksiądz Robak wyznaje sędziego, że jest jego zaginionym bratem i ojcem Tadeusza Jackiem Soplicą. Tadeusz kłóci się z Telimeną i chce popełnić samobójstwo. Przeszkadza mu w tym hrabia, który rozpoczyna zajazd. Dobrzyńscy grają Soplicowo. W Soplicowie pojawiają się Moskale pod wodzą majora Puta i kapitana Rykowa. Szlachta jednoczy się przeciwko wrogowi i wygrywa dzięki broni dostarczonej przez księdza Robaka. Gerwazy wyznaje, że zabił Puta. Ksiądz Robak wyznaje swoją tożsamość i umiera. Klucznik mu wybacza. Tadeusz wyjeżdża, aby zaciągnąć się do wojska, ale wcześniej wyznaje miłość Zosi. Rok później w Soplicowie stacjonują polscy żołnierze walczący u boku Napoleona. Zaręczyny świętują trzy pary narzeczonych: Tadeusz i Zosia, Rejent i Telimena oraz asesor i Tekla Chreczeszanka. Podkomorzy publicznie oczyszcza reputację Jacka Soplicy, asesor i rejent dochodzą do zgody. Tadeusz i Zosia uwłaszczają chłopów z podległych im wsi. Żyd Jankel gra na cymbałach, a towarzystwo tańczy poloneza.